dwadzieścia lat temu rozpoczęła się ponowna droga Polski do kapitalizmu. Dziś Polacy są dużo bogatsi, inwestują we własne firmy, obracają papierami na giełdzie papierów wartościowych, kupują samochody i mieszkania. Tymczasem mało kto pamięta, że sytuacja dwadzieścia lat temu była dramatyczna. Posłuchajmy, co na ten temat mówi profesor Stanisław Gomułka.
W roku osiemdziesiątym dziewiątym mieliśmy totalny kryzys, jeżeli chodzi o inflację, jeżeli chodzi o zadłużenie zagraniczne. Pamiętam, jak rozpoczynaliśmy ten cały proces budowy programu gospodarczego w sierpniu i wrześniu, to inflacja była około trzydzieści do czterdziestu procent miesięcznie. Wartość dolara poszła w górę tak bardzo, że pensja miesięczna spadła do około dwudziestu dolarów.
W ostatnim roku komunizmu w Polsce telewizor kosztował około dziesięć, a samochód ponad sto pensji miesięcznych. Przez dwadzieścia lat gospodarka i standardy życia Polaków zmieniły się nie do poznania. Polacy podjęli ryzyko inwestowania i bogacenia się. Bardzo ważnym etapem rozwoju kapitalizmu było pojawienie się giełdy.
Zastanawiałem się rzeczywiście, czy po pięćdziesięciu latach i wojny, i gospodarki centralnie planowanej ludzie będą mieli gotowość do podjęcia ryzyka. Inwestowanie na giełdzie zawsze jest związane z ryzykiem, wyższe dochody, ale i wyższe ryzyko. I tu nie byłem pewien, na ile władza komunistyczna zmieniła naturę, mentalność Polaków. Okazuje się, że w niewielkim stopniu. Polacy okazali się bardzo dobrze przygotowani do przyjęcia czegoś nowego, czym, czym była giełda ze wszystkimi swoimi plusami i minusami.
O społecznej rewolucji, wyboistej drodze do dobrobytu i zakrętach polskiej prywatyzacji, ale także o jej pozytywnych efektach, które z tysięcy, a nawet milionów Polaków uczyniły zamożnych ludzi, będę rozmawiał już za chwilę z profesorem Leszkiem Balcerowiczem.